W finale dziewcząt zmierzyły się drużyny z 5 liceum oraz zespołu szkół ekonomicznych. Mecz toczył się na niezwykle wysokim poziomie, a gromki doping kibiców był słyszalny w całej szkole. Po pierwszym secie wydawało się, że gładko wygrają uczennice z 5 LO, lecz popularny ekonom nie poddał się tak łatwo i o końcowym triumfie decydował tiebreak. W decydującej partii podopieczne trener Agnieszki Dolaty zwyciężyły 15-8 i na parkiecie polał się szampan dla dzieci.
Finał i półfinał był rzeczywiście bardzo emocjonujący. Drużyny były już na bardzo wysokim poziomie grały. Także spotkanie ze szkołą tą, którą wygrały, było takim ukoronowaniem rozgrywek ostatniego czasu, a finał to był naprawdę, od 20 lat takiego nie pamiętam. Na takim poziomie tyle wymian i to jest ukoronowanie naszej pracy.
Owacjom nie było końca, a najlepszą zawodniczką została wybrana Zuzanna Materny.
Wygraliśmy z drugim liceum, to jest mistrz Legnicy. Jak już z nimi wygraliśmy, to już ten szał taki był.
Siatkarki z 5 LO 9 grudnia zmierzą się w eliminacjach do dolnośląskiego finału. Warto przypomnieć, że we wtorek mistrzami Legnicy zostali chłopcy z tej samej szkoły. Może w przyszłości niektórzy z nich będą grali w siatkówkę zawodowo. Na razie otrzymali premię w formie dni wolnych od kartkówek.